Proszę Państwa, trudno to nawet podsumować w 2 minuty, a jeszcze będzie dyskusja z tego, co wiem. Więc mamy naprawdę taki szybki tour do zrobienia. Słyszeliśmy o różnych rzeczach i o miejscu świeckich w Kościele, a właściwie o tym, czy w ogóle ten koncept jest właściwy. Bardzo ciekawe tutaj refleksje pana profesora Bańki. Mieliśmy kilka słów o doświadczeniu Kościoła jako komunii, a zwłaszcza urzekająca była ten akcent na to, że Kościołem są ci połamani, jeśli dwóch i trzech się razem zbierze, to są chyba ważniejsi niż hierarcha. I o ziguratach słyszeliśmy, kto z Państwa o tym wcześniej nie wiedział, to mógł się tutaj dowiedzieć z referatu księdza profesora, księdza doktora Wawera. No i oczywiście kerygmat jako ten chyba spajający to wszystko, o czym mówił nam ksiądz doktor Sowa. Proszę Państwa, te 2 minuty, to jak będą szybkie pytania, to nawet 2 zdążymy zmieścić. Bardzo proszę. Bardzo proszę księdza.
Ksiądz Janusz Lewandowicz, dyrektor Instytutu Studiów Wyższych. Pierwsza refleksja moja, może najpierw tak. Dla świata nadzieją jest Ewangelia. W Kościele nadzieja przejawia się przede wszystkim w sakramentach i liturgii. To jest przestrzeń takiej, jeśli można by powiedzieć, nadziei pewnej. A co do zbawienia poza, to Benedykt już określił, że Pan Bóg nie jest związany z sakramentami, swoimi sakramentami i tej nadziei nikomu się nie odbiera, ale ci, którzy z sakramentów korzystają, mają nadzieję pewną, jeśli ona może być pewna. Pan profesor Bańka był łaskaw poruszyć temat i pewną wypowiedź, z którą można powiedzieć ma rację, ale z którą nie można się zgodzić. Panie profesorze, bo jak powiemy, że stany w Kościele, czyli duchowieństwo i laikat, to jest po Soborze Nicejskim, to oznacza, że listy pasterskie nie istnieją, synody przednicejskie nie istnieją, apologie literatury chrześcijańskiej, tak jak na przykład Justyn Męczennik, nie istnieją, bo pojawił się nowy stan.
od IV wieku. To jest prawdą z punktu widzenia opisu historyka, który nie wnika w historię Kościoła, ale i on mógłby to stwierdzić. Natomiast pan profesor był łaskaw powiedzieć, że duchowieństwo zostało zwolnione z pełnienia pewnych obowiązków. Otóż nie. Duchowieństwo otrzymało nowe obowiązki, natomiast zostało wykluczone. Może tak, część społeczeństwa została wykluczona od dostępu do stanu duchownego. Mianowicie duchownym mógł zostać ten, kto nie posiadał cenzusu majątkowego odpowiedniego, bo jeśli posiadał cenzus majątkowy, to musiał spełniać funkcje publiczne. I dlatego ustawodawstwo cesarskie wykluczało tych bogatszych od stanu duchownego. Jedyna dla nich nadzieja to była pójść do klasztoru, chociaż też tutaj były ograniczenia, zarówno tych, którzy ten cenzus posiadali, ale prawo majątkowe było tak skonstruowane, że pozwalało przekazać wystarczającą część rodzinie albo komuś znaleźć zastępstwo, zrezygnować z majątku i pójść do klasztoru czy stanu duchownego. A zatem tutaj no, mamy do czynienia z jakąś sytuacją zupełnie inną. To jest prawda, że w prawie pojawia się nowy stan duchowny. W kodeksie Teodozjusza z 438 roku prawo religijne to była ostatnia księga, 16. A w kodeksie Justyniana mamy księgę pierwszą, całą poświęconą. To jest to, co najważniejsze. Buduje się już nowy porządek właśnie w tych relacjach Kościół-państwo. One są bardzo zacieśnione. Ja nie wiem, czy szkodzi nam podział na duchownych i świeckich. Mam nadzieję, że nie. I tu do pana profesora z zaciekawieniem wysłuchałem, ale też zrodziło mi się pytanie, w jakim stanie jest Kościół, skoro trzeba szukać nadziei na peryferiach? To jest może pytanie o nasz stan i dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś chciałby się odnieść króciusieńko? Pewnie pan profesor Bańka, bardzo proszę.
Tak, ja oczywiście się zgodzę z księdzem profesorem, proszę mi wybaczyć, ale to są pewne uproszczenia, których się, czy musiałem się trzymać z racji tego, że po prostu mamy 20 minut, prawda, więc jak najbardziej, gdybyśmy wnikali w szczegóły tego procesu, to oczywiście mam świadomość tego, że mówiąc o tym, upraszczałem pewne kwestie. Zależało mi na tym, żeby pokazać, że w pewnym momencie wykształca się stan duchowny w Kościele i że w dłuższej perspektywie ja myślę, że to jednak nam nie pomogło. Wręcz przeciwnie, nie pomogło nie w takim sensie, że ten podział nie jest właściwy, czy on nie ma racji, czy nie ma swoich podstaw, tylko on spowodował pewne konsekwencje w naszej mentalności, które dzisiaj cały czas jak gdyby skutkują jednak pewnego rodzaju atrofią. Kiedy ja mam takie poczucie, że wśród wielu dzisiaj ludzi Kościoła sam fakt, albo też inaczej w naszych wzajemnych relacjach często sam fakt, że jesteśmy duchownymi i świeckimi, to ci świeccy jednak traktowani są z tej perspektywy jako, powiedzmy, ludzie drugiej kategorii w Kościele. Nie? Ale też często sami tak się traktują. Dlaczego? No to próbowałem właśnie wyjaśnić, prawda? Podkreślam, to nie jest kwestia jak gdyby zanegowania tego, co się łączy z faktem bycia duchownymi czy świeckimi, tylko chodzi mi o zmianę pewnej perspektywy, a więc zaakcentowanie faktu, że naszym podstawowym punktem odniesienia nie jest ten podział, ale jest fakt bycia ochrzczonymi w Kościele i to powinno nas przede wszystkim inspirować. Nie? Dziękuję.
To ja może odpowiem na to pytanie do mojego tekstu, chociaż, znaczy odpowiem, bo wydaje mi się, że może warto, chociaż merytorycznie nie rozumiem tego pytania, ale bo nie rozumiem stwierdzenia, w jakim stanie jest Kościół, skoro musimy szukać nadziei na peryferiach. Mój Pan JezusChrystus stał się ostatni. Stał się ostatni. Jak mówi święty Karol de Foucauld, tak ostatni, że nie da się go w tym wyprzedzić. Więc ja nie rozumiem, co znaczy musimy szukać na peryferiach. Właśnie na peryferiach jest nadzieja. W Betlejem, na Golgocie. Tam jest nadzieja. Tylko tam. Jak ktoś szuka gdzie indziej, to ja mu współczuję.
Czy dla mnie tylko szybka odpowiedź, pierwsza myśl, która się skojarzyła. Kościół jest na peryferiach i nie na peryferiach. Wszędzie. I nie chodzi o to, żebyśmy tylko weszli w peryferię, zaniedbując tu, gdzie jesteśmy. Ale wychodząc na peryferię, widzę to, gdzie jestem w innej perspektywie i to mi pomaga dalej to moje dziedzictwo rozwijać, a jednocześnie czyni mnie bardziej misyjnym, a pójście tam, tak jak mówiłem, na pustyni widzę, aha, to jest najistotniejsze, a to jest troszkę mniej ważne, choć też ważne.
Proszę Państwa, w doliczonym czasie gry dam jeszcze głos księdzu rektorowi, żeby zwieńczył nam dzisiejszą konferencję. Bardzo proszę, księże rektorze.
Ja chciałbym dotknąć kwestii stałego diakonatu, bo jak wyodrębnił się stan duchowny i z czasami wyrosła pewna przepaść nawet między stanem duchownym a świeckim, to tak teraz widzimy coś odwrotnego. Mianowicie szczególnie my widzimy nie tylko, że są mężczyźni, którzy żyją w małżeństwie i dostępują czy aspirują, by być duchownymi i zostają stałymi diakonami, ale w naszej wspólnocie Seminarium 35+ jesteśmy też pewnymi świadkami. Zainicjował tutaj biskup z Litwy, posyłając do nas diakona stałego, którzy żyli w małżeństwie, zostali stałymi diakonami i dostali reskrypt Stolicy Apostolskiej, by przygotowywać się do święceń kapłańskich. Wiemy, że wśród rektorów seminariów diecezjalnych, rektor z Częstochowy, ksiądz Selejdak, trochę oponuje takiej, można by powiedzieć, tendencji, ale my widzimy też coś takiego niezwykłego, że w większym stopniu mogą świeccy poprzez to, że mężczyźni aspirują do stałego diakonatu, przejmować, podejmować współodpowiedzialność za Kościół, na przykład zarząd ekonomiczno-gospodarczy w Kościele. Pozwolę sobie powiedzieć, że diakon stały mógłby administrować parafią, a ksiądz dojechać i liturgię sprawować też.
Diakon stały nie jest świecki, tylko jest duchowny.
Jest duchownym, ale to jest trudno teraz tak jakby...
Ale co <laughs> no bo ksiądz, przepraszam, ale ksiądz mówi o duchownym i świeckim. Diakon stały nie jest świeckim, jest duchownym. Jeśli już mówimy takim żargonem, bo ja...
Tak, ale to znaczy, ale ja tego nie neguję, jest duchownym, ale pozostaje w rodzinie, prawda, głęboko zaangażowany.
No ale są też duchowni księża, którzy są w rodzinie, no
Ale chodzi mi o to, że jest to...
to nie jest ten podział.
Nie, ja nie dzielę, tylko chodzi o pewne role, które mogą spełniać, zarządzać parafią, a więc ekonomią. Też na przykład to, co powiedziała pani profesor Przybysz, zwróciła uwagę na obecność w mediach, kształtowanie liderów nawet wśród dzieci w przedszkolach, prawda? To o wiele więcej diakon świecki, który ma doświadczenie rodziny,
Nie ma diakona świeckiego.
przepraszam, diakona stały, przejęzyczyłem. Nie chcę, żeby za słowa takie. Mogą spełniać pełną, ważną rolę. Chciałbym się prosić o ustosunkowanie. Może to jest taka prowokacja.
Ja bym tylko powiedział w ten sposób. W czasie spotkań w Rzymie, tych synodalnych, było kilku diakonów stałych. I oni bardzo byli wyczuleni na fakt, żeby nie traktować w ogóle diakonatu jako pewnej takiego diakonatu stałego, jako takiego niedopracowanego kapłaństwa, że tak powiem. Tylko mówili wprost, że albo takiego kapłaństwa dla tych, którzy nie mogą być w pełni księżmi, prawda? Tylko mówili o tym, że chodzi o to, żeby diakon stały był diakonem stałym. Czyli to są właśnie pewne święcenia i z tymi święceniami wiążą się pewne właściwe dla nich rodzaje posługi, prawda? Podobnie jak prezbiter ma być prezbiterem, podobnie jak katechista ma być katechistą, podobnie jak... Ja jeszcze jedna rzecz w tym kontekście się króciutko dodam, ważna pojawia. Kiedy Franciszek akcentował bardzo mocno, zresztą w ogóle w czasie dyskusji synodalnej bardzo mocno akcentowano kwestię nowych posług w Kościele, tych, które nie są posługami ustanawianymi przez jak gdyby administracyjnie, ale są posługami, czyli nie tymi, które się łączą się z święceniami, ale tymi, które są ustanawiane jak gdyby z faktu bycia ochrzczonymi wedle potrzeby na przykład w Kościele. I tam była dyskusja wokół tego, czy tak zwana posługa słuchania, posługa rozeznawania i tak dalej. To chodziło o to, żeby wydobyć jak najwięcej charyzmatów i pomóc tym, którzy nie mają święceń, aby jak najbardziej odkryli swoje zaangażowanie i swoją przestrzeń posługi w Kościele poprzez fakt odkrywania pewnych charyzmatów, którymi są obdarowywani. Ja myślę, że to jest istota. Nie? Dlatego upieram się, żebyśmy nie szufladkowali się na siłę w takich podziałach, które mogą być sztuczne, ale zobaczyli, co to znaczy być diakonem, co to znaczy być prezbiterem, co to znaczy być biskupem, co to znaczy być katechistą, co to znaczy być, no właśnie, prawda, dopowiedzmy sobie dalej, bo to jest powrót do pewnej wizji takiej komplementarności charyzmatów i posług, które były tak bardzo mocno obecne w pierwszym Kościele.
Bardzo, bardzo dziękuję serdecznie. Już organizatorzy mówią, że już jest czas, także, bo mówią, że obiad stygnie. Proszę Państwa, bardzo serdecznie dziękuję tutaj panelistom drugiej części za te wszystkie referaty. Dziękuję za dyskusję. Nie wiem, czy jeszcze ksiądz rektor będzie podsumowywał dwa słowa całości. W każdym razie kończąc ten panel, dziękujemy za wspólną dyskusję, za wspólne spotkanie i bardzo ciekawe refleksje. I bardzo żałujemy, że ta dyskusja nie trwa dłużej.
Ja myślę, że temat całej naszego spotkania, Kościół jako sakrament nadziei dla całego świata, wypełnił się właśnie poprzez tę konferencję, że myślę, że każdy z nas wychodzi z jakąś nadzieją, nadzieją właśnie taką chrześcijańską, że rzeczywiście daje nam motywy do życia. Ja bardzo, bardzo dziękuję wszystkim prelegentom. Niektóre już panie wyjechały.
wszystkim uczestnikom i życzę, by jak najwięcej wynieśli z tej sesji. Dziękuję bardzo.